Hej, witajcie w nowym trybie adwersarza Polowanie na Rihno. No i akurat tutaj chodzi o to, że są osoby na jakichś takich pojazdach fajnych, pustynnych i rozwalają, próbują rozwalić czołg. Są do tego czołgi, które mogą niezłą rozpierduchę robić. Jest to druga mapa. Z pierwszej mapy, jeśli z pierwszej mapy chcecie filmik, to piszcie w komentarzach. A na razie rozwalam tych, co nie trzeba. Dobra. Czołgiem to sobie można. Wypadł mi stąd. Gincie. Ach, jak fajnie. Tak czołgiem sobie. Kurde, sporo życia mi zeszło, nie fajnie. Oni też za to dostają punkty. O, ale zeszło. A pomagam tamtemu. Zaraz go zabiją. Jak? Jak on się dał? Byle gdzie? O, Matyldo. Nie widzę nic. Dobra, myślałeś, że mnie się... Kurde, ale... Fuck. Ale się zablokowałem. Kurczę, na pierwszej mapie na lotnisku się jeździ. Jest trochę łatwiej czołgom, nigdzie nie mogą się zablokować. A tutaj trochę trudno. Dobra. I teraz kolejna rundka.
I... No. Dobra. Trzeba czołgi rozwalić. Wyłączaj tam i tą muzykę. No kurde, trochę wkurza. Dobra. Jedziemy na czołgu. Jezus Maria, tak to już mnie na pewno zobaczy. A tu zaminujemy mu drogę. Aha. Dobra. Zrobiłem to idiotyczną rzecz. Dobra. I skaczemy, hopsajmy. Oj, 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 nie pchaj się tam, bo zaraz nic z ciebie nie zostanie. Kurde. Ja i moja jazda. Co? No nie. Dobra. Dziękuję, że mnie zabiłeś. Jedziemy na niego. Z masą! I chyba uszkodziłem go. No kurczę, dobrą miejscówę sobie znalazł. No tak. Jak się nie rozpędziłem, to sobie mogę skakać. O matko, jak ja dzisiaj lamię. Dobra, do tyłu. Dun, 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 dun. Dobra, jedziemy, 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 niszczę. Może się uda coś zrobić. Kurczę, jak się tym ciężko jeździ. Ale mnie ładnie udupczył. Gdzie on jest? A, chyba złą drogą pojechałem, albo może to dobre. Aha, znowu. Kurczę, zaraz koniec. Niedobrze. Już wygrali.
Nie zabij jeszcze na koniec. Dobra. Aha, dobra. Może się jeszcze coś uda zrobić? Nie, nie uda się. Dupa. Przegramy. Kurczę, na jeżdżenie czołgami to jest akurat ciężka mapa. Ale strasznie słaby samochodzik mam. I troszeczkę wkurzający jest. Dobra. Trzecia runda. To pojedzie. Aha, nas jest czwórka. Nie, piątka. Dobra. <laughs> Ten się chowa od razu. Trzeba masło dać. Ojej. To niegłupą miejscówę mam. No zaraz mi ucieknie z drugiej strony. O, ale się wystawiłem. No właśnie. To może się uda? Aha, nie udało się. Jej. Jakie to uczucie być niszczonym. Kurczę, źle zrobiłem, od razu, że jeździłem tak dużo z tym gostkiem. A mogę zrobić... No, stary zjeżdżał. Nie chcę się za bardzo wystawiać. No i jak nie sprzątał? Co? Dobra. Gdzie on jest? No niego dokładnie się sam czubku wysadzisz. Jednak nie.
Oj, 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 coś nie idzie. Coś pykło. Wow! Mnie te cholerne auto. Kurczę, ciągle w tym samym miejscu mam respawn. Dobra, będzie mnie nawalał tam. Chciałby... O, czyżby mu sporo chyba życia zeszło teraz. Ale nie zdążymy nic zrobić. Aha, no tak, ładnie. I jeszcze się wystał bardziej. No nie no. Się na koniec jebać normalnie. Ja pierniczę. Jedź, Maryla. Już, aha, dobra. I znów przegrany. Niestety. Dobra. Jest to na dzisiaj koniec. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapy w górę. No i jeśli chcecie więcej jakichś filmików czy z tego trybu, piszcie w komentarzach.